Poznaj moje trzy wskazówki, jak wykorzystać papier ryżowy, żeby Twoje projekty wyglądały świetnie. Po pierwsze, papier ryżowy ma nieregularne włókna. To jego ogromna zaleta, ale uwaga, nie tnij go nożyczkami. Rwij go ręcznie, żeby zachować ten naturalny, artystyczny wygląd. Po drugie, przyklejanie. Jeśli dopiero zaczynasz swoją przygodę z papierem ryżowym, najlepiej posmaruj powierzchnię klejem, potem przyłóż papier, a na koniec nałóż kolejną warstwę kleju na wierzch. To sposób na idealnie gładki efekt. I po trzecie, zaczynaj od jasnego tła. Jeżeli nie masz wprawy, pamiętaj, że zwykle papier ryżowy z białym tłem najlepiej wygląda na jasnych powierzchniach. Dzięki temu grafiki i kolory są wyraźne i intensywne. Z takim papierem możliwości są nieskończone. Chcesz spróbować? Sprawdź nasze papiery ryżowe w Artistico i stwórz coś swojego. To prostsze niż myślisz. Koniecznie zapisz